Siemaneczko, z tej strony MAX_GAMING i dzisiaj sobie lecimy z luźnym odcinkiem. Chcę wam dzisiaj coś pokazać mojego teksturpaka, ale jeszcze przed tym zapraszam was do subskrybowania, zostawienia łapeczki, subika z dzwoneczkiem. No i co, lecimy. A teraz intro.
Everybody get your fucking hands up.
Dobra, my już jesteśmy. Dobra, pokażę wam mój tekstur pack. Jak chcecie, to na 5 lajków będzie do ściągnięcia. Więc okej. Co pierwsze to wchodzimy, naciskamy Escape, opcje, dajemy paczki zasobów. Żeby go wrzucić, to ściągamy, jak będzie. Dajemy w otwórz folder i tam wrzucamy paczkę. Dobra. Dajemy sobie MacPack. Dajemy sobie tą strzałeczkę, żeby ten tekstur pack nam się załadował. Dajemy jeszcze gotowe i nam się załaduje. Ja też jestem na Blazing Packu, ale dobra. Mamy. No i pierwsze co robimy, to idziemy i mamy tutaj ładne z Creative'a rzeczy. Patrz, mamy tutaj takie ładne ten. Jest tutaj ładnie wszystko ogarnięte. Mamy tutaj ładnie jabłuszka ładnie ogarnięte, jabłuszka złote, ten. Dobra, bloki są takie. Bardzo fajne są wełny. Chcę, żebyście zwrócili uwagę. Więc wełna tu się bardzo fajnie ten składa. Czekajcie, tak, tak, tak. Grass Dirt, no można powiedzieć taki sam praktycznie, ale inaczej trochę wygląda. Inaczej go wykonałem. Dobra. Jak chcecie poradnik, jak zrobić własnego tekstur packa, to piszcie też w komentarzach, jak ogarnąć Blazing Pack, jakie inne. Dobra. Dobra. Dajmy sobie. Tak, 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 pyk. Zrobimy sobie coś ładnego. Dajmy sobie może jeszcze tak. Damy sobie tak. Damy sobie tak. Damy sobie tak. I mamy ładne serduszko, dobra. Damy sobie jeszcze to tak. Dobra. Mamy ładne serduszko. Moim zdaniem. Dobra. Dobra, tutaj nie ma to za wiele takie, znaczy do omawiania, bo trochę nam to by zajęło. Patrzcie, mamy też tutaj, czekajcie, sobie wyciszę dźwięki z Minecrafta, bo mnie trochę denerwują. Dobra. Dobra, ładne tutaj są rudy. Czekajcie, ja mam po angielsku, czy czekajcie? Dobra, nie wiem czemu mam po polsku. Dobra, dajmy sobie po prostu rudy. Są ładnie, rudy są zrobione. Emeraldów i diamentów mi się najbardziej podobają. Czekajcie. Czekajcie, czekajcie. A gdzie jest, czekajcie, ruda złota, ruda żelaza, ruda węgla. O, dobra, mam. Czekajcie, co?
Serio zrobiłem to na diamentów? Czekajcie. Czy mi się nic nie przewidziało? Dałem sobie to na DRPMC, bo nie wiem czemu, po prostu dałem. Dobra. Serio to jest ruda ten? M. No może tak jest, dobra. Trudno, dobra. Coś się stało, nie wiem, coś się mi ten powiedziało, bo wcześniej to było normalne, niebieskie, nie wiem, co się stało. Dobra. Lazuryt. Taki. Bardzo te ładnie bloki wyglądają. Chcę zwrócić tylko na to uwagę. Dobra. Jest też tak. Damy sobie tak, tak. Tak. Jest lerut. Ładne. Dobra. Teraz sobie pójdźmy i pokażę wam zbrojki. Diamentowa, złota, żelazna, napierśnik. Dobra. Nałożymy sobie zieloną. Łuk. Strzały. Miecz diamentowy. I weźmy sobie parę refów. Dajmy sobie, dobra, dajmy sobie 16. 16, czekajcie, tak. Dajmy sobie, a nie możemy do drugiej rączki, dobra. A więc to taki tekstur bardziej pod PvP. Dobra, tak, tak, tak. Mamy ładnie zrobione. Teraz sobie dajmy stack strzał. Dobra, mamy ładnie. Tak. Weźmy sobie jakieś bloki. Ja sobie wezmę zieloną wełnę. Dobra. I teraz sobie zmieńmy na gamę mode survival, ok. Tak, czekajcie, survival. Dobra, mam. A czekajcie, nie masz uprawnień, żeby użyć tych komend. Gamę mode. A czekajcie, może. Więc nie chce mi się już wychodzić i robić nowej ten. Więc sobie zrobimy tak. Dobra, i teraz powinno pójść. Dobra, mamy. To taki myk, jak ktoś nie chce po prostu wychodzić i tworzyć nowej mapy. I to możecie sobie otworzyć LAN i dać komendy. Dobra, i teraz mamy. I chcę też tylko pokazać ładne, chcę pokazać to. Max Gaming tu jest. Konstruowanie macie tutaj ładne. Bloki też są ładne. Może coś sobie stworzymy. Stworzymy sobie domek przed tą lewą. Czekajcie. Tak, tak, tak. Dobra, tak, tak. Prowizoryczny domek taki mamy. Dobra, tak.
Tak, tak, tak. Pyk, pyk, pyk. Dobra, mamy taki domek. Dobra, jeszcze chcę wam coś pokazać. Ładnie wykonane TNT. Gamę mode creative. Ok. Chcę wam pokazać ładne TNT. Dobra, weźmy sobie czerwone pochodnie. I patrzcie, paczka. Czy ktoś chciałby zamówić Max Gaming? Patrzcie, ładnie wykonany Max Gaming. Dobra. Więc jak chcecie poradnik, jak zrobić tekstur paka, albo chcecie zrobić po prostu takie coś, jak tutaj jest takie, patrzcie, widzicie w prawym lewym, znaczy prawym lewym dolnym, prawym lewym, Jezu, prawym dolnym rogu, to jak chcecie, to napiszcie w komentarzach, a ja odpowiem wam w ciągu 24 godzin i wam to pokażę, jak ogarnąć, więc jeszcze coś mogę wam pokazać. Czekaj, co tu mamy. Czekajcie, czekajcie. Ruda szmaragdów nie pokazywałem wcześniej. Zobaczymy. Inaczej wygląda. Dobra, to czekajcie, jeszcze sobie tutaj damy do rudy. Damy sobie takie zaokrąglenie. Dobra, mamy. Dobra. A, dobra, dobra, dobra. Teraz sobie pójdziemy może do Endu albo do Netheru, nie wiem. Czekajcie. Czekaj. Czekajcie, obsydian. Okej, mamy obsydian. Teraz zapal. Czekajcie. Dobra, weźmy sobie po prostu zapalniczkę. O, tu jest zapalniczka, pyk. Weźmy sobie zamiast może kwiatków. Dobra, idziemy. Pyk, pyk. Zniszczmy serduszko trochę. Pyk. Pyk, pyk, pyk. Dobra. I teraz sobie wchodzimy. Dobra. Mamy. O, czekajcie, coś się tutaj zawiesiliśmy. Dobra. Tak wygląda. Ładnie. Więc dobra. Jeszcze pokażę. Tutaj. Lawa tak wygląda. A w ogóle płytko jest tutaj. Ej, tu jest płytko bardzo. O, teraz już mniej płytko. Ale jednak ciągle płytko, nie wiem czemu. Dobra, a teraz sobie pójdziemy do Netheru, znaczy do Endu. Albo czekajcie, po prostu wezmę sobie wyszukaj. Czekajcie, gdzie to było? O, jest tu. A to się nazywa Portal Kresu. Dobra, trudno. I zabijemy sobie tego smoka. Tak, tak, tak. Weźmy sobie tak, tak, okej. I Ender... Nie, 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 nie.
Oczy kresu? Jakoś tak? Kurde, jestem trochę przyzwyczajony do angielskiego. Dobra, czekajcie, to weźmy sobie po prostu, wyszukajmy tych NDRP, oko kresu, dobra. Już chciałem, oczy kresu, dobra. Więc dobra, dajemy sobie tak. Tak, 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 tak. Dobra, dobra, i teraz sobie dajemy. I teraz powinniśmy wejść. Dobra, jesteśmy. Dobra, dajmy sobie diamentowe, ok. Dajmy sobie tak. I dajmy sobie łuk. Albo nie, czekajcie. Dajmy sobie łóż. Czekajcie. Czekajcie. Ły. Czekajcie, nie. Czekajcie, czekajcie, jak są łóżka? Inaczej, bo tu nie można chyba. Czekajcie, mogę ły? Nie mogę. Bed? Nie. Czekajcie. Łóżka, łóżka. O, są. No łóżko, ale nie mogę mły, to dziwne, dobra. Dajmy sobie teraz półpłytki, dobra, mamy. Półpłytki, dobra, idziemy. Zabijemy sobie tego. Dobra. Czekajcie, czemu tutaj nie ma tego? No to trochę dziwne. Nie powiem, trochę to dziwne. Niepokoi mnie też nawet, że nie ma portalu. Co? Czekajcie, jak to? Dobra, nieważne. Ja wam dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się serdecznie, was pozdrawiam. Mam nadzieję, że wam się tekstur pack spodoba. Na 5 to daję. Więc no chyba trzymajcie się. Serdecznie was pozdrawiam. No i jeszcze może czekajcie, coś tutaj zrobimy. Jeszcze wam tutaj wlecę taką tym. Dobra. Jeszcze wam sobie wezmę wiaderko z wodą. Dobra. Więc będziecie mieć jeszcze replay, jak to wszystko zrobię. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Więc elo!
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities.
See the world through eyes covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Tape my eyes open to force reality. Why can't you just let me eat my weight in glee? I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. Some days I feel skinnier than all the other days. Sometimes I can't tell if my body belongs to me. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. I wanna taste your content, hold your breath and feel the tension. Devils hide behind redemption. Honesty is a one-way gate to hell. I wanna taste consumption, breathe faster to waste oxygen. Hear the children sing aloud. It's music till the wick burns out. Just wanna be carefree lately, yeah. Just kicking up daisies. Got one too many quarters in my pockets. Count 'em like the four-leaf clovers in my life.